Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Gościmy dziś na plantacji borówkowej u Państwa Huberta i u Pani Ani. Proszę Państwa, mamy plantację, którą w zeszłym roku, no praktycznie mniej więcej równo rok temu, pokazywałem, jak przycinać. I tu mój wielki ukłon dla Państwa. Dziękuję, czuję się niemalże takim prawdziwym youtuberem. Dziś rano, jak sprawdziłem, tamten filmik o przycinaniu młodej plantacji ma już 388 tysięcy wyświetleń. To jest, no, dla mnie kosmos. Za to bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Natomiast dzisiaj mamy możliwość zobaczenia tego, jak to wygląda po roku. Proszę popatrzeć. Niektóre pędy mają metr. To jest odmiana Duke. Ktoś by powiedział, odmiana Duke tak nie rośnie. To nie ten charakter wzrostu. A jednak udało się. Jak to zrobiliśmy? Proszę obejrzeć jeszcze raz tamten film. Będzie link zamieszczony. Można sobie jeszcze raz przejrzeć i zobaczyć, jak to w tej chwili wygląda po roku. Ja jestem z tego bardzo zadowolony. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Proszę Państwa, jeśli ktoś sobie obejrzał ten wcześniejszy filmik, pamięta, że te rośliny w zeszłym roku były mniej więcej takiej wysokości. Niektóre może dorastały gałązki do takiej, ale to był drugi rok po posadzeniu. Ona w pierwszym roku nie była w ogóle przycinana, no i była taka trochę słaba. Ja prosiłem, żeby była ścięta mniej więcej na 20-25 cm i większość pędów została właśnie w ten sposób przykrócona. Niektóre z nich, takie najsilniejsze, zostały przykrócone trochę wyżej. No i teraz widzimy, co się z takimi gałązkami stało. Te, które były krótko przycięte nisko, spowodowały wybicie dużej ilości takich silnych, mocnych pędów. Niektóre się porozgałęziały, wiele z nich ma już pąki kwiatowe na górze i tak ma być. Natomiast te, które zostały przycięte wysoko, dały trochę przyrostów tu na górze, ale rozgałęziły się trochę niżej i tu są pąki kwiatostanowe. Natomiast dół pozostał bez rozgałęzień. Mogliśmy sobie na to pozwolić w momencie, kiedy były takie jakieś silniejsze krzaczki. Tam, gdzie były słabsze, tak jak praktycznie na przykład ten obok, no to oprócz dwóch, trzech gałązek, które były trochę dłużej przycięte, powiedzmy na jakieś 30 cm, reszta została ścięta krótko. I mamy dużą ilość tylko silnych, młodych przyrostów.
Co możemy zrobić z takim krzaczorem? Proszę Państwa, wszystko. Udało nam się uzyskać to, na czym nam zależało. Przez to, że pozbawiliśmy te rośliny plonowania w zeszłym roku, sprowokowaliśmy je do wybicia silnych pędów, mamy w tej chwili bardzo silną roślinę. Mocna karpa, dużo pędów, dobrze rozwinięty system korzeniowy. I teraz, nawet gdybyśmy jej w ogóle nie dotknęli sekatorem, to ona już będzie sobie jakoś owocowała, a jednocześnie dalej będzie silnie rosła. A silny wzrost to jest gwarancja, że owoce będą duże, wyrośnięte, smaczne. Co możemy teraz zrobić? Możemy pozbyć się takich najsłabszych gałązek, zwłaszcza tych, które uciekają nam gdzieś w bok. One nie będą nam przydatne, a i tak mamy bardzo dużą ilość gałęzi, które możemy sobie pozostawić. No i tak, usunęliśmy tam raz, dwa, trzy, cztery, może jeszcze jedną z tych. Tu jest jeszcze taka słabiutka, cienka, to te cienkie skracamy mocno, króciutko. Jeśli się zdarzyła taka gałązka jak ta, o tu ją pokażę, jedyna gałązka w tym krzaczku, która nie zdążyła zdrewnieć do końca i jest dosyć cienka, bo ona jakaś taka spóźniona była, późno zaczęła rosnąć i przez to nie zdążyła zdrewnieć. Ale ogólnie rośliny są dobrze zdrewniałe, bardzo dobrze przezimowały. I po usunięciu tych najsłabszych gałązek mógłbym powiedzieć tyle. Cała reszta niech nam owocuje. Ja zwrócę jeszcze uwagę na coś innego, ale to muszę się podnieść. Teraz widzimy, jak wysokie są to pędy. Niektóre z nich są po prostu metrowe. Pokrój jest wzniesiony i taki ma być. Nie chcemy, żeby to krzaki były takie rozłożyste, bo to nam będzie utrudniało pracę i zbiór. Taki pokrój jest lepszy. Proszę zwrócić uwagę, że na tych silnych przyrostach na górze są takie okrągłe w tej chwili pąki. Takie zaokrąglone. To są pąki kwiatostanowe. Co będzie, kiedy one złapią owoce? Odchylą się gdzieś na bok. Nie będziemy z tego zadowoleni w pełni, bo ten piękny pokrój nam się zepsuje. Co ja proponuję zrobić? Proponuję z 4, 5, maksymalnie 6 najsilniejszych, najładniejszych pędów, które są tak ładnie obłożone pąkami kwiatowymi, obciąć po prostu jakieś 10 cm. Chodzi o skrócenie, usunięcie Jeśli tu jest się rozgałęziło, to z jednego najsilniejszego tylko usuniemy te pąki kwiatostanowe. Chodzi o to, żeby na szczycie pozostały gałązki, które są zakończone pąkiem liściowym. Z niego będą rosły silne gałązki. Zdejmując w ten sposób troszeczkę owoców, powodujemy to, że na końcu tej długiej wędki nie będzie ciężaru, czyli czynnika, który będzie te pędy wyginał nam na bok. One się dzięki temu tutaj usztywnią. Tu i tak pojawią się owoce, ale najważniejsze, że te 4-5 pędów będą stanowiły szkielet do dalszego wzrostu w górę. I przez to przycięcie, usunięcie pąków kwiatostanowych, one się usztywnią, wzmocnią. Nie będą nam się później tak mocno wykładały. A pąków kwiatostanowych tu niżej w tej chwili mamy naprawdę dużo. Jestem z tej plantacji bardzo zadowolony. Wzrost jest taki, jak być powinien. Efekt udało nam się osiągnąć taki, jak zaplanowałem. I Państwu też życzę takiego wzrostu, tak silnych roślin, bo one dają szansę na to, żeby ta roślina była zdrowa, silna, żeby pięknie owocowała, no i nie zestarzała się. Bo czasami tak bywa, że posadzimy roślinki, nie przycinamy, pozwalamy im szybko owocować, cieszymy się z tej garstki owoców, ale ta roślina, ponieważ pozwoliliśmy jej szybko owocować, szybko przestaje rosnąć i ona nigdy nie osiągnie swoich pełnych możliwości plonowania. A chcemy, żeby z tego krzaczka było jak najwięcej pysznych, pięknych owoców. No, myślę, że właściciele plantacji mogą być również z niej bardzo dumni. Ale to jest Duke, a przyjdziemy za chwileczkę na odmianę Chandler. Tam możemy zobaczyć te różnice jeszcze bardziej. I tu mamy inny przykład. Odmiana Chandler. Krzaczek, który też nam się wydawał silny, został zostawiony na owocowanie i owocował. Jak popatrzymy, o, te wszystkie takie elementy suche na końcu, które w tej chwili zasychają lub już są całkowicie suche, to są te części, które owocowały. To musimy wyrzucać. Gdybyśmy teraz usunęli wszystko to, co jest słabe, tak, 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 proszę zobaczyć. Ta część owocowała, ale praktycznie nie ma nowych przyrostów. Tutaj tylko troszeczkę dwa takie. Usuńmy to. To już owocowało.
Możemy to wycinać, a możemy też to wyłamywać ręką. Borówka jest do tego stworzona. To jest krucha roślinka, ona bardzo ładnie się obłamuje i to jest nawet chyba lepszy sposób na usuwanie tych suchych kawałków. To już owocowało. Usuńmy to. To jest takie słabe. Przykróćmy. No i co nam zostało? W sumie niewiele. Gdybyśmy teraz chcieli tą część wyrzucić, bo odchyla się nam na bok, a jak widzimy, brakuje tam nam tutaj nowych przyrostów od spodu, no to proszę, wycinamy. Zwracam uwagę, że odmianę Chandler raczej nie przycinamy bardzo krótko, bo ona na tych dłuższych pozostawionych czopach lepiej wybija w nowe pędy. Jeśli to jest odmiana Blue Crop, która bardzo ładnie się sama zagęszcza od spodu, no to staramy się to krótko ciąć, bo tu nowych pędów od spodu i tak dużo wyrośnie. Ale gdybyśmy teraz wyrzucili jeszcze, no to są takie słabe gałązki. Powiedzmy jeszcze to. No i tak naprawdę niewiele nam zostało. Gdybyśmy chcieli teraz to jeszcze wzmocnić, powiedzmy to, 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 tu jeszcze tą gałązkę, to widzimy, że tego owocowania w tym roku będzie dużo albo niedużo. Jak na tą roślinę, to i tak bardzo dużo. Ale ogólnie w porównaniu na przykład z tą, to tutaj będzie bardzo skromnie. Jaka jest różnica? Tam się udało uzyskać efekt takiego silnego wzrostu od spodu. Natomiast tu doszło do tego, co u odmiany Chandler jest nagminne. Nie wybija nowych pędów od spodu i pozostaje takie drzewko na jednej, dwóch, trzech nóżkach. I proszę sobie porównać teraz. Pokażemy zdjęcia. Porównanie tej rośliny do tych, które zostały w zeszłym roku nisko przycięte i ładnie się od spodu rozgałęziły. Myślę, że kto się zastanawiał do tej pory, czy młode rośliny mocno ciąć, nisko przycinać, prowokować ten wzrost, czy zostawić je, bo będą jakieś szybko owoce, w tej chwili chyba się powinien przekonać. A więc proszę Państwa, jeśli ktoś uważa, że odmiana Chandler tak nie wygląda, Niech sobie uważa. Jeśli ją odpowiednio przytniemy, będzie miała pokrój bardziej wzniesiony. Oczywiście ten krzaczek jest bardziej rozłożysty, ale tutaj było dużo innych pędów, porozkładało się trochę bardziej. Też wygląda bardzo ładnie. Trzeba tylko troszeczkę selekcję przerobić, trochę wzmocnić tą roślinę. Ale to wygląda dobrze. Jeśli nie będziecie skracali młodych roślin po posadzeniu, no to uzyskacie taki efekt, jak pokazywaliśmy przed chwileczką, o, na przykład w tym następnym rządku. Myślę, że nie trzeba nikogo więcej przekonywać. No i jeśli mamy nową roślinę, którą posadziliśmy, to robimy to tak. Tu właśnie mamy przykład. To są roślinki starsze, a tu jedna roślina wypadła, więc wyrwano ją, zrobiono większy dołek, torf i posadzono nową roślinę. Żeby już nie powtarzać błędów, wszystkie te cienkie wycinamy. Ta, która się kładzie na bok, też. I na wysokości 20-25 cm skracamy. Ta się wykłada na bok, tą jeszcze bardziej ją wykrócę. I tyle. Takie cięcie po posadzeniu. Po to, żeby zmusić roślinę do wybicia nowych pędów do góry. I wtedy w następnym roku to będzie pewnie tak wyglądać. Pozdrawiam Państwa serdecznie, zapraszam. A do następnych odcinków. W następnych będziemy mówili już o nawożeniu startowym na początku wegetacji. Ale to dopiero po świętach, ponieważ ja uważam, że do połowy kwietnia nie powinniśmy ruszać z nawożeniem fertygacyjnym, żeby nie pobudzać za wcześnie roślin do wzrostu, żeby nie ucierpiały w razie czego później od mrozu. Zapraszam Państwa, do zobaczenia.